Wiecie, kto wczoraj wygrał we meczu? Nie Polska, nie Finlandia, tylko ratownicy wygrali. Bezimienni ratownicy. Tapio Virtanen, Pekka Salminen i, i Jari, Jari Heikkinen. I oni, oni cofnęli tego gościa z tamtego świata. Stracił przytomność. No to, to wiadomo, na tym meczu mógł stracić, bo to zrozumiałe, u nas dziadek też zgona zaliczył. Chociaż babcia chowała przed nim wódkę, ale jak Skorupski oddał piłkę Finlandczykowi, to babcia skapitulowała i, i oddała flaszkę dziadkowi. I sama jeszcze się z nim napiła. Ale sobie wyobraźcie, co przeżyli ci biedni w karetce Tomi Heikkinen i Katti Mäkinen. Jak im pacjent zaczął się budzić i się zapytał, słuchajcie, a kto wygrał? No i <laughs> rozumiecie, bo u nas jak dziadek na chwilę odzyskał przytomność, no to by powiedzieli że dziadkowi, że to był trening i że, że w ogóle bramki się liczą podwójnie na wyjeździe, jakoś i przeszło. Ale jakie piekło musieli te chłopaki przeżyć, rozumiecie, w karetce, jak Jari Heikkinen i Heikki Fattinen, jak im e, się pacjent zapytał, e, kto wygrał? A oni przez nie wiedzieli, czy ten kibic jest ze Polski, czy ze Finlandii. I teraz sobie wyobraźcie, co, co, jaki oni dy, dyletant mieli w głowie. Jak powiedzą, że Polska przegrała, a to był Polok, no to przecież by im zassuł te defibrylatory wszystkie i by połknął elektrodę. A jak by powiedzieli prawdę, że wygrali Finowie, a to byłby Fin, no to mu też z radości by mu rozrusznik w sercu alarm w, w karetce włączył. Ale słuchajcie, ratownicy Heikki Pakkinen i Jari Kakkinen byli wyćwiczeni. Mądre chłopy i na pytanie, kto wygrał, powiedzieli mu, że tyś wygrał, chłopie. Osobiście zaś wygrał, bo żeś nie musiał tego meczu oglądać. I potem jeszcze mu powiedzieli, hej. I ja wam też mówię, hej.